Fortnite to zajebista gra, nie wiem, o co ci chodzi.
Czyta wpis.
Ja? Czekaj. F dziewięć. Czemu F dziewięć tu nie działa?
Czemu jakiś solo show?
Nie wiem.
Nie wiem, tylko...
Taki error dostałem. To fajnie.
Jak to?
Nie wiem. Myślę, że jestem, myślę, że jestem w limbo.
To ty byłeś.
A to Adam, może dasz gotowość?
No próbuję, to mnie od razu kurde do gry wywala i mam error potem, więc dobra.
Co? A to weź coś wystartuj.
Jak się stąd wychodzi? Jak się z party wychodzi?
Nie wiem, może ty jesteś...
Party opuść.
Gdzie?
A jak jest party dolać, to party opuść.
<laughs> Nie ma.
Jak
A kto ma
Fuck you.
to nie?
More options, report, remove, block.
Jak się wychodzi? Leave party, dobra, zaproś mnie.
Report, report, report.
Report.
Sam gdzieś report.
A to, to?
Nie.
Ej, wiecie, że jesteśmy
<laughs> Nie ma.
Już wyszedłem, zaproś mnie.
debilami. Wiecie, że jesteśmy debilami w, y, Fall Guys, nie?
Inwadę. Dosłownie.
Ten odcinek trwa już minutę.
Gram.
Dobra.
No.
Aha, to ty już nagrywasz. Wow.
No. A, y, cześć widzowie.
Cześć widzowie.
No.
Pa, widzowie.
Nie, e, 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 ty, jeszcze nie robimy zakończenia.
Pa widzowie. Do zobaczyłem, kiedy dostanę bana.
No, teraz gra czarnym, nie? Ja gram czerwonym, a ona gra brązową czekoladą.
Właśnie.
Kupa.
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 Kupa?
Kupa.
Ej, teraz powinna tu wlecieć ta piosenka Kupę sobie strzelę z rana. Ale nie. Ej, słuchaliście kiedyś tego? To w odcinku sobie usłyszycie. Mm.
E, kanał poszedł inny.
Nie mogę.
Hej. Coś ty zrobił.
Czekaj. Fuck.
<laughs> Co coś fuck.
Poczta mi się włączyła.
Poczta.
O!
To moja ulubiona gra.
Ej, to jest łatwe akurat.
Łatwe jak...
Ja z tym pokonam. Jak, be, jak będę pierwszy, widzę, zostawiasz suba.
<clears throat> Jak ja będę pierwszy, to mi suba.
No. Tylko że Adam nie będzie pierwszy.
Ta?
Ta. Wyścig?
Zajebiście. Wyścig?
Wyścig.
Wyścig.
Dobra. Jak Shay będzie pierwsza, to zostawiacie mi łapkę w górę.
Łapkę w dół, łapkę w dół.
To...
Ich i tak nie widać.
No ale obniżają morale.
No, obniżają ci ego co najwyżej.
Ej, ale ja je widzę na przykład. Mati to
Ja też
No.
taki Żyd, który zawsze daje łapkę w dół, nie? To jest jedyna osoba, która mnie hejtuje.
Ja.
Jaki Żyd.
To ja jestem.
Aha. W ogóle na odcinek mamy trzydzieści trzy wyświetlenia.
Wow.
O nie!
Wow. Kark se skręciłem.
Ta?
To zajebiście.
Zazdroszczę.
No, bo ty go nie masz.
Bo ja go nie mam.
Wow, niesamowite.
Nie masz karku moralnego? O kurde, czarny mnie wyprzedził. Też Adam.
A. Nie no, chyba nie będę pierwsza.
Oła, oła, kurde, piłka mnie trafiła.
Nie no, fuck. Dobra, pozdro.
Nie, jestem ostatni z nas wszystkich.
Wow.
Czyli byłem pierwszy.
Nie. Ja, ja jestem <laughs> ostatnia.
A, no to jak mówiłem, że jak będę drugi, to zostawiasz widzu łapkę w górę.
No, a misuba.
No.
Właśnie.
Misuba.
Jakie misu?
No, misuba.
<laughs> Co typo? Typo jest w tęczy? Co się stało?
Pyk, pyk.
Nie zdążyłam zrobić screena.
Let's go.
Nie? O kurde, żenada. Jak robię screena, to widać moje dwa monitory.
Wow.
No.
Pokaż.
Nie.
Właśnie udowodnij.
Te, zrób screena.
Udowodnij.
Zrobiłem, wyślę ci potem.
Aha.
Teraz wyślij.
No, teraz nie.
O, siebie słyszałem przez chwilę.
Ja też tak mam czasami. Trzeba jej zmienić słuchawki.
<laughs> Ty też mnie słyszysz czasami?
Nie.
Niesamowite.
Dobra. Jest, oby było coś, że nie całą drużyną. Ja bym w piłkę zagrał w Fall Guysach.
Fall Guys oczywiście.
No, znowu przecież wygra.
O, to jest to śmieszne.
To jest beznadziejne.
Nie? To śmieszne.
Nie, to jest beznadziejne. Ja bym zrobił, że ten, kto pierwszy zginie, musi coś nagrać na TikToka. Jeśli, tak jak na przykład Nitro jest z tym robili. Z...
Nie mam pojęcia, jak Nitro robi, wiesz?
Ej, czekaj, to ja, się, ja sobie usiądę. To jakieś głupie challenge trzeba zrobić.
A już myślałem, że stałeś, wiesz?
No, stałem. <laughs>
Wow, serio?
Wow.
No, poświęcam się dla widza. O fuck, spadłem. Bo chłop mnie wypchnął.
Nie się spadłem, tylko I fell off.
Nie.
No to jest łatwe. Nie, nie wiem, czego chcesz, Krzysiu.
Łatwo!
Nie wiem, jak ktoś się, jak ktoś się wywalił na tym w ogóle.
No, to nie dało się wywalić.
Dosłownie. Dosłownie.
A co, Szaj się wywaliła?
Nie.
Ja spadłem.
Same nerdy wypadły.
Nerdy, nie? Ci, którzy pierwszy raz odpalili grę.
Rel.
Wszyscy adoptowani właśnie wypadli.
<laughs> O nie! Oddali ich do okna życia.
Tak.
Będzie piłka. Nie, no to jest to beznadziejne coś.
Które to jest?
Place first, place second, second, place, fifth.
Julia jakaś, nie wiem.
Nie wiem.
Ej, ogólnie dzisiaj jestem w robocie i ten, i sobie widzę piłkę zapu.
Co, co widzisz?
Wow.
No, siedzę sobie na krześle, ciężko pracuję
No. No.
No.
i ten.
No.
I sobie patrzę do góry, a tam jest komodka. A na tej komodce jest sobie piłka zapu.
Wow!
No.
Coraz lepsze te twoje historie z roboty, Krzysiu.
Ej, ja wiesz, jaki mam pomysł? Bo to nie są moje wszystkie historie. Ja je będę sobie na YouTube'a nagrywał i to będą takie shorty, tak jak robił Nexe.
Nie mam pojęcia, kim jest Nexo, no.
Nie, już poje- nie masz pojęcia, kim jest pies?
Jaki pies.
No Shiba taka.
What's up, dog?
What's up, dog? Dosłownie. Dobra. Ugh.
Dogonię cię, Krzysiu.
Ty jesteś tym czarnym na lewo, czy tym czarnym z tyłu?
A. Ten czarny z tyłu.
Ale mnie to obciągnęło.
Czekaj, czekaj.
Ej, nie, bo mnie to obciąga na lewo i prawo.
Dobra, czwarty. Pozdro. No, ci obciągnę co już.
No, obciągało mnie.
Dawaj, Natala.
Andrzej, dobiegniesz.
Dobiegniesz, no.
Nie dobiegnę, <laughs> nie dobiegnę.
Dobiegniesz.
Dobiegniesz. Z takim nastawieniem na pewno nie dobiegniesz.
No wiesz, bo gówno się ślizga, nie?
<laughs>
<laughs>
Niesamowity, Krzysiu.
Ale widzisz, śmieję się, dobry żart. Tak jak feministki.
Śmieję się z...
<laughs> Niesamowite.
Wiem. Ej. Ten. Nie wiem.
No ale było blisko.
Jakiś
Było
Krzysiu, masz
żart.
blisko.
przejebane ogólnie.
Bo przegrasz raz?
No przegrasz teraz.
Przegrasz raz? Dobra.
Co, co, o co tu chodzi?
Musisz się wpierdolić na drugą stronę.
No musisz iść za innymi.
Adam, na pałę się wpierdalasz i szukasz żółtego klocka.
Za innymi. Nie, nie, nie. Nie na pałę, musisz szukać innych.
Widzisz? Na
No.
A!
pałę się wpierdalasz i szukasz żółtego klocka.
Ma sens, tak w prawdziwym życiu. Dobra. No niech ktoś pójdzie. <laughs>
Popchnij.
Jest takie coś jak pchanie też, nie?
No. A, rzeczywiście. O! Spadłem z tego.
Na siebie zepchnął. Ale to jest tak jak, os- tak jak ostatnio.
No właśnie tak myślałem, ale tak nie jest.
I no Jest.
Ej, to ja znam drogę.
Nie znasz.
Pamiętam ją, Paulina ją przechodziła.
W lewo teraz.
I nie skoczyła nas w końcu. Skoczcie, skoczcie na końcu tylko.
Okej.
Hop.
Ho! E?
Hop!
Pierwszy!
Easy.
Mówiłem.
Trzeci. Nie, czy ja pierwszy byłem według mnie.
Ja byłem pierwszy. Mam to nagrane.
Nie, bo ja byłem pierwszy.
Mam to nagrane.
Nie masz, nie masz.
Ta suka podjebała mi pętę. Zobacz jak. To były dobre filmy.
Wow.
Suka, podjebała mi pierwsze miejsce.
Suka podjebała mi pierwsze miejsce. Jestem załamany.
Zobacz jak.
Widzisz, Adam, jestem nad tobą, bo jesteśmy... Jezu, nie. Nie będę obrażał innych rasistów.
<laughs> Wiedzieć innych rasist? Oj, Krzysiu.
Też tak usłyszałam. Ale nie wiem.
Myślę, że Krzysiu dostanie bana na YouTubie. Ostatnio re reportem udawaliśmy.
Też tak sądzę.
Chyba nie podziałało.
<laughs>
Marek coś o Żydach powiedział chyba.
O kurde.
Okej. To jest ten T N T Run.
E.
Czekaj, Krzysiu, ty żyjesz? Krzysiu nie żyje.
Kurde, trochę słabo.
Fuck. Własnych widzów zostawił. Fuck. Nie! Oj, ale dobry jest.
Wow.
Myślę, że Krzysiu się popłakał, dlatego się wyciszył.
<laughs> Na pewno. Skupił się, bo chce dojść do finału.
Albo matka go bije z kabla. Dwie opcje. Nie, no nie mogę!
A...
Co jest?
Ups.
Do, du do dupy ta gra, nienawidzę jej.
Dawaj, dawaj, dawaj. Dasz sobie radę teraz.
Nieprawda.
Jo, Juba Jumper.
Kuba Jumper? Nie, to...
Tak.
A, Krzysiu spadł, ale słaby.
Nie no, spadłem! Ja pierdolę.
Po, popłaczesz się?
Nie.
Na pewno.
Nie. Na pewno.
A dla fejmu?
Też nie.
O kurde.
<gasps> Ja się popłaczę.
Też spadłeś? Spadłeś?
<laughs>
<laughs> Spadł.
Zostawcie lajka, widzowie.
No, zostawcie. Dla Adama.
Bo oddadzą mnie do okna życia.
O kurde.
Myślę, że wygraliśmy mentalnie.
Też tak sądzę.
Co, on się zabije?
Nie wiem, nie oglądałam.
O, rzeczywiście. Ach, niesamowite.
No, a tam jak się czujesz z tym, że przegrałeś?
Jak się czujesz z tym, że przegrałeś bardziej?
Nie, dwa akurat wygrałem, nie miałem brąz, złoto.
Wmawiaj to sobie.
No, będę sobie wmawiał, miałem brąz, złoto, brąz, złoto i czerwonego Xa.
Ja miałam złoto, złoto.
I jeden smash to downa, Krzysiu.
A ja miałam złoto, złoto.
Nie. A to na pierwszym nie odpadłeś?
Na drugim, na trzecim.
To jak Fortnite?
Fortnite. Jeszcze jak. To czekaj, z widzami trzeba się pożegnać.
Imagine.
Nara widzowie.
Pa widzowie, mam nadzieję, że się
No.
Cześć widzowie.
podobało.